Święta, święta i po świętach. Dlatego dzisiaj mam dla Was dziesiątkę najlepszych, według mnie oczywiście, filmów o tematyce bożonarodzeniowej. Cóż, nie przedłużam, zaczynamy. Na miejscu dziesiątym ląduje film Zawód Święty Mikołaj, czyli Whoopi Goldberg w roli oczywiście świętego. W świecie rządzonym przez pieniądze, przez komercję, okazuje się, że jednak można, że znajduje się miejsce dla starego, poczciwego świętego Mikołaja, że Whoopi Goldberg, która jest oczywiście niedowiarkiem, bo jakże może być inaczej, nie pamięta już, co się wydarzyło w dzieciństwie, potem jej przypomni Mikołaj, spokojnie, potrafi, może i oczywiście wszystko się dobrze kończy, bo inaczej nie może być.
Winner Whoopi Goldberg. Call Me Claus with Nigel Hawthorne. A motion picture that's fun for the whole family.
Na dziewiątym ląduje jedyny niezastąpiony Bill Murray i jego film Wigilijny Show, albo Scrooge, jak to woli. Również producent telewizyjny i nic go nie interesuje kasa, kasa, ale odwiedzają go trzy duchy, które mu pokazują co, gdzie, jak i kiedy. Jak to było, jak jest, jak może być. Bill Murray świetny jak zawsze, film zabawny, warto docenić to, co było kilka ładnych lat temu.
Oh, I'm having the weirdest day!
This holiday season, see Bill Murray get Scrooged.
Na miejscu ósmym Miś Yogi oraz jego pierwsze święta. Czemu ta bajka? Ponieważ pamiętam ją z dzieciństwa. Miałem bodajże sześć czy tam siedem lat, kiedy ją zobaczyłem po raz pierwszy. W ogóle wtedy Hanna-Barbera rządziła. Dodatkowo ma, można tak powiedzieć, smaczek podtekst, ponieważ Miś Yogi się budzi, oczywiście nie, nie śpi przez całą zimę, no i jadą do hotelu, ale hotel może być zamknięty. No i tu jest jeszcze oczywiście miś e, Cindy. No, różne rzeczy się dzieją. Bardzo fajna bajka, naprawdę polecam każdemu. Na miejscu siódmym nie tyle święty, co śnięty Mikołaj. Tim Allen w roli no, taty, <laughs> który nie chce uwierzyć, że jest, no jest, będzie kolejnym Mikołajem. Czegoś tam nie ma? Wszystko. Wszystko się dzieje. Dobre, pełna dobrego humoru opowieść, super fajny film. Polecam każdemu.
You look pretty good for your age.
Thanks, but I'm seeing someone in wrapping.
Na miejscu szóstym druga z trzech animacji. Strażnicy Marzeń. Jack Frost, Królik Wielkanocny, Piaskowy Dziadek i oczywiście Święty Mikołaj muszą stawić czoła potężnemu i wrednemu mrokowi, który chce zniszczyć, zniszczyć święta, zniszczyć wszystko co dobre. Czy mu się to uda? O tym dowiecie się, kiedy obejrzycie tą bajkę, bo rzeczywiście warto. O, jak wszystkie, albo, albo przynajmniej większość filmów na tej liście, jest ona ciepła, ma morał, fajnie powiedziana i bardzo dobra animacja.
A teraz jazda!
Każdy lubi kulik.
Strażnicy Marzeń.
Na miejscu piątym ląduje Michael Keaton i jego bałwan, czyli Jack Frost. Jest muzykiem, miał wrócić na święta, niestety był wypadek, ale rok później na święta wraca pod postacią bałwana Jacka Frosta. I tak, co zrobi jego syn, jak to wszystko wyjdzie? Magia, magia świąt działa w pełnej krasie, proszę bardzo, oglądamy.
She's obviously not talking to me.
In the story of a man who got a second chance to be the world's coolest dad,
As long as you hold someone in your heart, you can never lose them.
Jack Frost.
Na miejscu czwartym ląduje Richard Attenborough i jego Kris Kringle w filmie Cud na trzydziestej czwartej ulicy. Jak się okazuje, w czasach komercji, czyli w obecnych czasach, w których żyjemy, niełatwo jest przekonać ludzi do tego, że święty Mikołaj istnieje, roznosi prezenty, nawet do tego stopnia, że zostaje, zostanie on wzięty, zaprowadzony do sądu. Tak wytaczają Mikołajowi sprawę. Jak to się potoczy? Dosyć dobrze. Fajnie, uwierzcie, nie wszędzie sądy są bezduszne.
With the most precious gift of all, something to believe in. Miracle on thirty-fourth Street.
Na miejsce trzecie zajechał Polarny Ekspres, czyli Tom Hanks w roli między innymi konduktora. Fajna animacja, naprawdę Robert Zemeckis pokazał już przy okazji, kto robił Królika Rogera, że wie, jak to się je. I mamy po raz wtóry chłopczyka, który nie wie, co się dzieje, nie wierzy, chce się przekonać, wsiada w pociąg na biegun północny i tam się dopiero dzieje. Elfy, wszystko, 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 co tylko może wyobraźnia dzieciaka pokazać, przedstawić, wymyśleć. Także wsiadajcie w Polarny Ekspres i do boju.
Express.
One thing about trains, it doesn't matter where they're going. What matters is deciding to get on.
Na miejsce drugie wskoczyła komedia W krzywym zwierciadle Witaj Święty Mikołaju. No któż z nas nie zna nieudacznika, pechowca Clarka Griswolda i jego rodzinę? Chyba każdy. A to, co się dzieje w tym filmie, to przechodzi ludzkie pojęcia. dwadzieścia pięć tysięcy światełek, rodzina, wszystkiego rodzaju wypadki, jakie tylko mogą się zdarzyć, ale i tak jest fajnie, tak jest ciepło i tak jest dobre zakończenie. Zresztą na pewno w te święta film był pokazywany. Dlatego Chevy Chase, Beverly D'Angelo i jeszcze kilku innych fajnych aktorów wylądowali na miejscu drugim.
National Lampoon's Christmas Vacation.
That thing had nine lives. She just spent 'em all.
You Woo! Crack up.
I na miejscu pierwszym pojawia się film, a właściwie filmy, bez których nasze święta nie byłyby świętami. Pamiętacie kilka lat temu, kiedy Polsat powiedział, nie, w tym roku nie puścimy ani Kevina samego w domu, ani Kevina samego w Nowym Jorku. Problemy, petycje, ludzie listy pisali. No i słusznie, ponieważ jak dla mnie Kevin sam w domu, Kevin sam w Nowym Jorku to jest już w tym momencie tradycja. Tak samo jak wigilijna wieczerza, łamanie się opłatkiem i wszystkiego rodzaju, no oczywiście w zależności od regionu, yy, rzeczy. Nie wiem, czy jest sens opowiadania, o czym jest ten film, bo chyba każdy go zna. Powiem tylko, że film doczekał się czterech kontynuacji, bo po Kevinie przyszedł Alex, potem był znowuż Kevin, teraz jest Finn.
I tak naprawdę każda kolejna część jest gorsza, bo oprócz pierwszych dwóch reszta się już nie nadaje do oglądania, ale tak, święta, Kevin, oczywiście, musowo.
That's kerosene! Now why would anybody soak a rope in kerosene?
Merry Christmas!
Okej, to była moja dziesiątka ulubionych filmów świątecznych. Jak się Wam podobało? Czego brakło? Oczywiście, że czegoś brakło. Piszcie mi w komentarzach. W ogóle większość tych filmów, jak się domyślam, była albo będzie pokazywana w święta, w Nowy Rok, no bo jak żeby inaczej. Musi być nastrój, a to jest całkiem sensowna, fajna rozrywka. Z mojej strony to wszystko, dziękuję bardzo i widzimy się za miesiąc. Cześć!